Łapy! Nie strzelaj! Łapy! Nie strzelaj, poddaję się!
Nie zabijaj! Potrzebujemy go!
No ja pierdolę, powiedziałem łapy! Dobrze, dobrze, powiedzcie, czego chcecie. Okej.
No.
Dobra. Jest czysty!
Witam na kanale FikusPL.
My się tylko broniliśmy. Chodź tędy.
Zapraszam na kolejny odcinek.
Te wszystkie trupy na zewnątrz, Jim. Wiesz, ci, którym palnąłeś w łeb.
Nie mam pojęcia o co.
A mu walnęła. Dobrze dziadowi.
To jak to w końcu było? Co oni chcieli zrobić? Wrócić do domu, do rodzin, a może sprowadzić je tutaj? Nie spodobało ci się to, prawda?
Po prostu nie mogliśmy ryzykować.
A mu przywaliła.
Wstawaj.
Czekaj, czekaj!
Dobrze zrobiła.
Nie mogę. Nie zmuszaj mnie.
Jim, teraz policzę do trzech.
Nie, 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 nie.
Raz, dwa, trzy!
Ty nic nie rozumiesz. Słuchaj, nie rób tego!
Otwórz te pieprzone drzwi!
Dobrze, dobrze!
No ale otwieraj te drzwi, dziadu.
Mam nadzieję, że wiesz, co robisz.
Dziękuję, Jim. I tak, wiemy, co robimy.
Błagam cię, proszę. Puść mnie.
Przykro mi, ale po prostu nie możemy ryzykować.
Zastrzel go. Ale bez litości.
Chodź. Chcę stąd jak najszybciej wyjść.
Kurczę. No nieźle. To było mocne. To bym się nie spodziewał po niej.
Więc to prawda. A ja nie chciałam w to wierzyć.
O czym ty mówisz?
Boże, to jest moja wina.
Ja chyba nie łapię. Twoja wina?
Powinnam była się domyślić, kiedy weszliśmy. Kiedyś uprawialiśmy dziki imbira, tutaj była mahonia, ale potem wszystko się zmieniło. Wszystko odcięli, odebrali mi cały dostęp. Boże, David cały czas mi mówił, ciągle powtarzał, że coś jest nie tak.
Okej, jaki David? Powoli.
David Gorman był stażystą w naszej placówce.
Wiesz, co powiedziałam? Powiedziałam, że zajmujemy się medycyną i że mamy zaawansowany sprzęt i tak dalej, że w grę wchodzą miliardy dolarów i żeby zostawił to w spokoju. Ale on nie posłuchał.
No, krótko.
Włamał się do systemu, przebił przez firewalla, powiedział mi, że prowadzą tu jakiś, nie wiem, jakiś tajny projekt czy coś, sama nie wiem.
Okej, tajny projekt, tylko zwolnij i...
Chciał być następnym Edwardem Snowdenem. Wiesz, chciał ujawnić te wszystkie informacje z laboratorium. David Gorman demaskuje Imperium Zła i ratuje cały świat i takie tam gówna. A ja go nie posłuchałam, Deacon. Powiedziałam mu, że jest paranoikiem i spławiłam go. Musiał się tu jakoś włamać, a potem jakimś cudem zdobyć próbkę tego cholerstwa, które tutaj przygotowywali.
Chwilę, pogubiłem się. Co masz na myśli?
Sama poskładałam to do kupy jakiś czas później. Tej nocy, kiedy mnie dźgnięto, pojechałam do biura Cloverdale Farewell i chciałam znaleźć Davida, ale jego już tam nie było. Nikt go nie widział od 2 tygodni. W tym czasie odbyło się to całe Green Expo w Portland. Pewnie chciał znaleźć jakiegoś reportera, może już był zainfekowany, ale jeszcze o tym nie wiedział.
O mój Boże.
A 2 dni później wszyscy na konferencji byli już zarażeni, a potem wsiadali do samolotów i wrócili do swoich domów.
O kurde.
Tydzień później 2,5 miliarda osób już nie żyło.
Sara, to nie mogła być twoja wina. Znaczy się nie mogłaś go zatrzymać. Jak niby miała być...
Ty nic nie rozumiesz. To te badania! Moje badania były tego częścią. Deacon, ja byłam tego częścią. Oni mnie wykorzystali.
O kurde. No to grubo. No na taki obrót sprawy to się nie spodziewałem. No to naprawdę. <laughs> Kurde. Kurczę, no to bym nie pomyślał. To bym się nie spodziewał.
Hej, a czekaj, poczekaj chwilę.
Co tam?
Te elektryczne płoty mogę je jakoś wyłączyć?
Przekaźniki prądu są w budynku przy szklarniach, a co?
Dobra, tutaj jest naprawdę dużo żarcia i pomyślałem, że dam znać Boozerowi przez radio, no i Ricky też w sumie, całemu obozowi Lost Lake. Myślisz, że możesz to załadować?
Tak, jasne.
Dobra, a to ja zaraz będę.
Okej.
No kurde.
No to tutaj chyba gdzieś jakoś trzeba wejść. Ale jak tu?
Budynek zasilania. Tak, to musi być tutaj.
Aha, to jest tutaj w środku, tak? Kurczę. Okej.
Masz! Łap! Udało się. Płońcie, wy małe sukinsyny.
Jeszcze jedna. Kurwa. Czy jestem ślepy, ja nie widzę? O.
Tak, to będzie dobre. A teraz muszę otworzyć te drzwi. No już, no już.
Dalej, otwieraj.
Udało się.
Ule jest tu trupów.
To załatwi sprawę.
Wróć do swojego motocykla. Ale broń w razie czego wziąć. Tak.
A Boozer, tu Deacon, zgłoś się. Obóz Lost Lake, jest tam ktoś?
Dick! Dick, to ty, bracie?
Tak, Boozer, to ja.
Jest buza.
Hej, dobrze cię znów słyszeć, stary.
Ciebie tak samo. Słuchaj, bo nie mam za bardzo czasu. A ta placówka badawcza, w której pracowała Sara, ta w pobliżu Żelaznego Stoku, w okolicach terenów wieczystych, wiesz, o której mówię, nie? Posłuchaj, tu jest żarcie. Mnóstwo żarcia, kukurydzy. Powiedz Ricky, powiedz Mike'owi, niech tu kogoś przyślą.
To znalazłeś ją? Serio znalazłeś Sarę?
Tak, udało się. Boże, znalazłem ją.
To <laughs> naprawdę zajebiście, Dick! To kiedy ją przywieziesz do Lost Lake?
Nie wiem, to nie jest pora na takie rozmowy.
Dick?
Tak?
To powiedz, że macie uważać na siebie. Okej?
Boozer. Boozer, Boozer. Obóz Lost Lake, zgłoście się. Szlag by to.
Lost Lake, zgłoście się.
Ricky? Okej, dobra, słuchaj.
Dick?
Tak, to ja. Słuchaj, mam tu...
A to dopiero niespodzianka. Żelazny Mike mówił, że już nie wrócisz.
Posłuchaj, nie mam wiele czasu, bo wiesz, mam tu...
Znalazłeś się?
Tak, znalazłem. Ricky...
Bardzo się cieszę, Dick. Miałeś rację, daliśmy radę. Dobrze, że ona też. Dick?
Tak, dobra, słuchaj, bo jest taka farma, okej? Tu jest prąd, no i elektryczny płot.
Elektryczny płot, okej.
I jeśli tu wpadniecie, to spytaj Boozera. Sara tu kiedyś pracowała. W pobliżu Żelaznego Stoku. On będzie wiedział. Jak tu dotrzecie, znajdziecie jedzenie. Tu jest pełno jedzenia.
No dobra.
A co z nim?
No, dobrze, dobrze. Nie uwierzysz, kogo Żelazny Mike mianował szefem ochrony.
Żartujesz? Wow, to świetnie. A możesz mu... Wiesz co, słuchaj, naprawdę muszę już lecieć.
Tak.
Wiesz co, czekaj chwilę, chwilę, zaczekaj. To, co mówiłaś o zapalaniu świeczki, chyba miałaś rację.
Wiem. Bez odbioru.
Pa, Ricky.
No nieźle.
St. John, tu Cory. Gdzie jesteś? Jeden z moich ludzi doniósł mi, że przejechałeś przez punkt kontrolny na przełęczy Tilsena.
Tak, kapitanie. Na Żelaznym Stoku jest placówka badawcza i wygląda na to, że Sara, znaczy porucznik Whitaker, może tu znaleźć jakąś ważną część wyposażenia. A to było jedyne miejsce, gdzie mogła coś takiego dostać.
Sara nie odpowiada. Pułkownik chce wiedzieć, dlaczego nie wróciliście.
Proszę mu powiedzieć, że już wracamy.
I co, gadałeś z nim? Z Boozerem?
Tak. Tak, jasne. Powiedziałem mu, że u nas wszystko gra i że nie mam dużo czasu, bo chcę pokonać przełęcz jak najszybciej, zanim pogoda się zmieni.
Co o tym myślisz?
Sam nie wiem. To nie wygląda dobrze. Ale warto spróbować, dlatego lepiej ruszajmy.
No nieźle, no naprawdę jestem zdziwiony.
Zdziwiony i zaskoczony. Bym się nie spodziewałem się takiego. O kurde. Ale zadyma.
Jest czysto!
Gdzie oni są? Gdzie oni teraz są?
Hej, chcesz wyjść i coś zjeść?
Tak, za chwilkę. Wszystko, co mam, jest przemoknięte.
No, no, no.
Nie sądziłam, że się znów ogrzeję.
No.
Może chcesz coś zjeść albo...
Tak.
Tak, dobra.
Jasne.
Boże, nawet nie jestem głodna.
No, ja też nie. Zimno ci? Chodź, chodź tu.
Wow. No, no, no. Jakie romantiko.
Co tam?
Nic.
St. John, zgłoś się.
Tu kapral St. John. Co jest, kapitanie?
Wracaj do kwatery głównej. Natychmiast. Spotkamy się w lazarecie.
W lazarecie? Co się stało?
Miał miejsce wypadek.
No to ruszam. Co się do cholery dzieje? Porucznik Whitaker? Jesteś tam? Cholera. Sara, zgłoś się! Sara! Ja pierdolę.
Witaj.
Hej. Ej, co ty tu robisz?
Och, ale mnie bolą plecy. Och, jeszcze coś jest tak tyle odsiedzenia.
Idź, idź.
Hej, co się dzieje? Kapitanie?
Zabito doktora Jimeneza.
Co?
A ten sukinsyn poszerzył mu uśmiech nożem.
Jezu Chryste! Gdzie Taylor? Czy Taylor coś widział?
Narkotyki zniknęły z obozu.
Taylor.
To moja wina. Ja przydzieliłem go do lazaretu.
Nie, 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 nie o to mi chodzi. Mówię tylko, że Taylor to ćpun.
Wiedziałeś? Nieważne. Już nie.
Idź stąd, kolego, idź stąd!
Dick! Kapralu! Hej, stary, widziałem, jak ostatnio wyjeżdżałeś z wiedźmą z Wyspy Magów. No i jak poszło?
Macie na myśli porucznik Whitaker, sierżancie?
Nie, to nie tak, spoko, luz. To są same trepy, nie? Pierdolimy od rzeczy.
Mimo to okaż trochę szacunku.
Spoko, jasne. Wiesz, nie miałem nic złego na myśli. Na razie, kapralu St. John.
Dick, kapral dowodzący.
Sierżancie, jak leci?
To dopiero jest gnat. Ej, tylko z tym uważaj, bo sobie odstrzelisz oko. O tak, sam mam jedną sztukę. Dobry sprzęt. No dobra. Potrzebujesz czegoś? Ja to mam. No tak, to ma sens. Sam bym to zrobił, gdybym miał kredyty, wiesz. Kredyty cię gryzą w kieszeni, czy co?
Co, chcesz mnie zaprosić na randkę, czy co? Jestem zajęty. Dobra. Kapralu sędzia, widzimy się wkrótce, co?
Nie wiem, naprawdę nigdy o tym nie myślałem.
W następnym odcinku to się zainteresujemy tym obozem właśnie tutaj. To jest obóz wypadowy nad Spruce Lake. Zlokalizuj obóz. Wyspa Magów. Okej. Tak, obóz jest zaznaczony. Mam nadzieję, że nie będzie aż tak trudno, co? No mam taką nadzieję. Wypadowo. Obóz wypadowy łupieżców. Oznacz obóz. Dodatkowe wątki fabuły. Bełty zapalający przepis. Aha. Okej, no. Mam nadzieję, że film Ci się podobał. Jeżeli Ci się podobał, to zostaw coś po sobie. To na razie, trzymajcie się, cześć, pozdrawiam.